Adobe Lightroom to program do zaawansowanej edycji fotografii, katalogowania zdjęć i ogólnie rozumianej postprodukcji. W ramach kursu Adobe Lightroom przechodzimy przez pełną ścieżkę od importu zdjęć, czy to będą JPEGi, czy pliki w formacie RAW, poprzez ich katalogowanie, a następnie układanie w podfoldery, czyli zrobienie kolekcji, bądź innych zestawów, które są możliwe. Zatem zdjęcia mamy już ułożone i skatalogowane, a następnie te, które wybraliśmy, możemy poddać postprodukcji, czyli obróbce. I chodzi tutaj o obróbkę kolorystyczną, czy też możliwości retuszu. Program ma ogromne możliwości pracy z kolorem i metod retuszerskich, a najnowsze metody wybierania twarzy czy wybierania nieba dodatkowo mogą niektórym pomóc w tworzeniu ciekawych projektów. Na szkolenie zapraszam wszystkich tych, którzy amatorsko bądź profesjonalnie zajmują się fotografią. Poznacie tutaj możliwości jednego z najlepszych programów na rynku do zarządzania zdjęciami i postprodukcji. W szkoleniu można wziąć udział stacjonarnie w Warszawie bądź z dowolnego miejsca na świecie w wersji online. Zapraszam na kurs Adobe Lightroom w Akademii IT Media. Robert Jarzębiński.